Tibia? No Tibia życiem, oczywiście, że tak. Dobra, no to robimy pięćdziesiąt. Ja Danielowi bardzo pięknie dziękuję. Masz piękny nick. Lećmy, byliśmy pierwsi. No to niestety Madzia, no. Co ja mam powiedzieć? Tutaj cię Aria wzięła do siebie, także co ja mogę powiedzieć? Dobrze, no to ej. Aha, bo ty ją masz, a ona ci tu wyleciała. Co? Ty ją miałeś, a ona ci wyleciała? Robię... Kurde, to ty lepiej openingi robisz ode mnie. Dzięki, dziś zmienię. Nie, serio, tak totalnie bez, bez żartów. Jak na pewno ktoś cię w grze zobaczy, to od razu ci be-, to będzie Polak jakiś taki zawistny, to od razu będzie cię reportował za nick na sto procent. <clears throat> Więc polecam, polecam ten nick zmienić. Dobra. Teraz was nie pokażę, żebyście się witali i może pójdzie lepiej, bo może, może to przez to, że się witaliście. Mam wszystkie skiny? To po co ja ci opening robię? Jak to masz wszystkie skiny? Co? What the hell? Skiny. <laughs> Co? <laughs> Okej. <laughs> To po co ja ci robię ten opening? <laughs> Okej. Tego jeszcze nie było, nie? Opening jest rzepy na zapas do roli mieć. Aha, okej, <laughs> można i tak. <laughs> Okej. <laughs> Dobra, wygrałeś życie teraz, naprawdę. Kurde. O, <laughs> zobacz. To, szko- to na- najlepiej, żeby jakieś słabe skiny tu le... Aha, ty do reroli czegoś potrzebujesz? Okej. Nie mam pytań. Widać, że, widać, że chłop chyba, nie wiem. Ty pracujesz chyba w Riocie. To, to nie ma innego wytłumaczenia. Cześć, Sisiaczkowa. I pewnie teraz tutaj, jako że masz wszystko, to mi będą dobre skiny leciały. Jest Coven Morgana, jest Spirit Blossom, Kindred, także no... Zobacz, Hainun Irelia. Kurde no. Zobacz. I tu będą dobre skiny. Jak to konto na P B? No właśnie nie. Zobacz. I teraz będą same dobre skiny leciały. No, ten Tryndamere taki średni. Ale Karma jak najbardziej spoko. Safari Caitlyn też jest spoko. Blood Moon Sivir jest spoko. Śnieg Merdinger jest totalnym kozakiem.
Dobra, otworzę po dziesięć, zobaczymy. Okej, jakiś gemstone będzie na pewno. Patrz, otworzyłem po dziesięć i nie ma takich dobrych skinów za bardzo. <clears throat> Okej, jest gemstonik. Ale tak w sumie... Dobra. Nie, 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 dobra, dobra, dobra. Shamrock Malphite. Najlepszy Malphite'ik. Ale, ale żeś mnie strollował z tym openingiem. Ja tu tak się już nastawiam, żeby coś dobrego może wyciągnąć, kurczę, a to ja mam wszystko, Rafu. To nieważne, byleby shardy do reroli były. Okej. <laughs> O, drugi raz, ale na poprzednim koncie była chyba, nie? Zrób rerola. A mogę zrobić w ogóle? Tak z czystej ciekawości, jak to działa? Mogę zrobić rerola? Ej, no mogę. Ale no to ci wypadnie coś permanentnego pewnie, nie? Tutaj. Więc to, to nie ma co robić. Dobra. Totemik ma okej. Ej, co to było? Było dziwne. Zreroli pre pre prestiżową M F-kę. Wiesz co, ten skin jest tak przepiękny, że nie miałbym serca tego zrobić. Dobra, gemstone kolejny. To chyba masz na Warda, bo Ward pięć kosztuje, nie? pięć. Ja pierdolę, patrzcie to. Co? Daniel ma wszystko tutaj. Ja pierdzielę. Kurde, no przecież to jest masakra. To ty nie masz tylko tego Warda stąd. <laughs> Okej. No powiem ci, jestem w szoku, nie? Naprawdę. Kurde. <laughs> Warda nie ma lamus. Okej, fajnie. <clears throat> Ale nie masz wszystkich skinów. Halo, Victorious, Sivirki nie masz. Ale <clears throat> proszę pięknie serduszka, bo ja naprawdę nie wiem, Sunshine, co ja mam ci mówić, kurczę, naprawdę. Ja, ja mam wrażenie, że po prostu dziękuję nie wystarcza. Ja nie wiem, co ja mam, kurczę, powiedzieć, no. Nie no, bo Victorious skinów nie masz wszystkich. A Alistara pewnie nie masz też, bo Alistar to jest pewnie jeden z tych skinów, które, które sobie mogłeś wybrać z tych skinów rzadkich, nie? Tak samo jak Pax Twisted Fate. Więc... No, więc to pewnie chodzi, to są te skiny, wiesz, yy, to, to te, te jakby kolekcjonerskie już w ten sposób możemy, możemy to nazwać. Ja ci, Sunshine, pięknie dziękuję. Mam wszystkie dostępne skiny. Znaczy nie, wszystkich dostępnych nie masz, bo masz też sporo skinów Legacy. A Legacy w teorii nie są dostępne zawsze, nie? Masz wszystkie skiny poza Victorious, niektórymi i poza skinami tymi kolekcjonerskimi, poza Pax Sivir. W ten sposób trzeba by było to powiedzieć, tak, tak dokładnie, nie?
O proszę, Black Frost Renekton. Dobra, otworzę dziesięć. Będzie na rerole. O! <laughs> jeszcze, jeszcze takie dziewięć skinków dostaniesz do rerolków. Dobra. <clears throat> Okej. O, nice. Cześć, Wiktor. O, nice. Jeszcze tak na górkę masz te gemstony, także spoko. Arctic Ops. <laughs> Ej no, najgorsze jest to, że Daniel tobie pewnie aż tak bardzo na tych skinach nie zależy, a u ciebie najlepsze skiny mi wychodzą. A, musiał być Bimo, oczywiście, że tak. Tristanka, Taric z klatą na wierzchu, Orianna, Kennen i jeszcze Dawnbringer Riven na koniec, kurde. Dobra. No nie, ben, nie będę na dziewięć tych czapki ubierał, kurczę, wiecie? Na dziewięć, do... nie no. O, Rumble. No bo to ty, tylko jeden ten. Dobra, Daniel, ja wychodzę, ja wychodzę z twojego konta, bo mnie... Ja mam ból dupy, jak jestem na twoim koncie, wiesz?